Moje kochane, postanowiłam nagrać dla Was dzisiaj ten filmik, ponieważ wczoraj miałam niezwykłe spotkanie. Oddawałam zdjęcia Kasi i ona nagrała parę takich swoich przemyśleń na temat sesji. Możecie zobaczyć ten filmik i posłuchać, czego doświadczyła Kasia. A do mnie wraz z jej wypowiedzią przyszło takie przemyślenie, które ja obserwuję już od bardzo dawna, jeśli chodzi o sesje kobiece Femintu z procesem takim transformacyjnym. Moje drogie, bardzo często wahacie się, czy zrobić to dla siebie, czy to jest właściwy moment, żeby taką sesję sobie podarować. Na przykładzie historii Kasi, która była w bardzo trudnym momencie swojego życia, takim bardzo wiele się w jej życiu działo, bardzo źle czuła się fizycznie, psychicznie. I ja zaproponowałam jej tę sesję po to, by ona też mogła doświadczyć, jak taka sesja działa w takich właśnie trudnych momentach, ponieważ bardzo pięknie i łatwo jest podarować sobie taką sesję, kiedy jesteśmy w najlepszym, naszym zdaniem, momencie życia, żeby uwiecznić, upamiętnić jakiś moment, w którym się znajdujemy, ale równie niesamowite jest podarować sobie takie przeżycie, kiedy jesteśmy w trudnym momencie i kiedy ta sesja może przynieść nam bardzo wyjątkowe rezultaty, ponieważ cały proces, przez który przechodzicie u mnie, całe doświadczenie siebie, takie spotkanie się ze sobą, z wszystkimi swoimi emocjami, i ze smutkiem, i z bólem, i z jakimiś wątpliwościami, z taką chęcią zmiany, ale poszukiwaniem też tego własnego kierunku, to wszystko można pięknie wyrazić, to wszystko można wspaniale ugruntować. I tak właśnie było w przypadku Kasi. Ona miała wątpliwości, ona zastanawiała się, czy ten moment jest dobry, skoro czuje się tak kiepsko, skoro chce jej się płakać. A ja powiedziałam do niej: kochana, jeśli masz odwagę zmierzyć się z tym, to dla mnie nie ma to znaczenia. My nie musimy na naszych zdjęciach zawsze pokazywać tylko i wyłącznie tych pozytywnych emocji. Ale co się okazało? Kasia podjęła to ryzyko. Stwierdziła, że w najgorszym wypadku przepłacze całą sesję i to będzie taka bardzo emocjonalna sesja. Okazało się, że gdy się spotkałyśmy, Gdy z otwartym sercem zaczęłam z nią rozmawiać, zaczęłam być z nią, zaczęłam dawać jej wsparcie i towarzyszyć jej w tej emocji, pozwalając, żeby ona po prostu była, za tym smutkiem pojawiły się przepiękne odczucia. I gdy spojrzycie na efekty naszej sesji, okazuje się, że jest tam Kasia uśmiechnięta, bo pod tym smutkiem, pod takim też być może chwilą takiej samotności, to kobiece wsparcie i taka rozmowa naszych dusz sprawiła, że ona po prostu mm, zechciała otworzyć się też na zupełnie inne emocje niż te, które czuła w danym momencie. Jak sama mówi, to było dla niej niesamowite doświadczenie, ponieważ została przyjęta z całą swoją pełnią i mogła dotrzeć do takich autentycznych, szczerych części jej samej. A my przecież jesteśmy całe różnymi emocjami, skrajnymi emocjami i zawsze mieszka w nas i trochę smutku, i złości, i radość, i przyjemność z bycia z drugą osobą. Dlatego z całego serca polecam Wam, nawet w takich trudnych chwilach, podarowanie sobie takiego momentu przyjrzenia się samej sobie, zatrzymania się, ponieważ naprawdę możecie być nieźle zaskoczone, co wspólnie odkryjemy.